Cześć, witam wszystkich. Prawie po roku przerwy. Ja aktualnie jestem u mojej babci w Żytkiejmach. Tutaj jest Park Krajobrazowy Puszczy Romickiej. Drogi, które prowadzą do Żytkiejm tutaj w okolicy, odkąd pamiętam, były w fatalnym stanie. Ale to ma taki swój urok teraz, po wielu, wielu latach. Właśnie jak jadę do babci, to dla mnie ma to swój taki klimacik fajny, że tutaj czas się zatrzymał. No i faktycznie się zatrzymał. Jadę na stadninę koni, uczyć się jeździć konno. Znaczy, takie mam zamiary, mam nadzieję, że to będzie początek. Także zapraszam Was. Jak tutaj ostatnio byłem i z babcią chodziliśmy sobie po lesie na spacerki, to ja wiem, może jakieś 50, niecałe 100 metrów przed nami wybiegł łoś, a jak się chodziło tymi różnymi ścieżkami leśnymi, to było widać ślady zwierzyny. Przede wszystkim chciałbym Was zaprosić na taki filmik mojego znajomego Wiktora, pozdrawiam serdecznie, który też nagrywa w Oslo różne ciekawe rozmowy z ciekawymi ludźmi. Ja tam nie uważam się jakby za jakoś najbardziej ciekawych ludzi, z którymi przeprowadził rozmowy, bo naprawdę tam przeprowadzał z meklerami, chyba dopiero będzie odcinek z jakimś tam stomatologiem i tak dalej, także ciekawe rzeczy. I tam właśnie zaprosił mnie na odcinek, w którym rozmawialiśmy sobie troszeczkę o tym, co właśnie robię aktualnie. Tak powierzchownie wspomniałem o tym. Link w opisie. I jesteśmy, o, w centrum tego miasteczka. Muszę zmieniać biegi, także nie jest lekko nagrywać jadąc, nie mając kierowcy. Także tak to wygląda. Tu jakiś park, parę sklepów i to wszystko, co chciałem wam pokazać, <laughs> jeżeli chodzi o Gołdap. Robię zakupy, wyjdę, to może coś zaczniemy gadać o tym, co działo się przez rok ostatni. A tak swoją drogą to powiem wam, że tutaj jest przejście graniczne polsko-rosyjskie do Gusiewa, gdzie moi wujkowie wiele, wiele lat temu jeździli po papierosy i po wódę i to się tym handlowało. A od mojej babci widać tam w ogóle już też granicę z Rosją i niedaleko też jest trójstyk granic litewsko-polsko-rosyjskiej granicy. Dojechałem do stadniny Kociołek. Mam tutaj spotkanie za 15 minut.
Biorę kamerę, ale nie wiem, czy się odważę nagrywać, bo wstydzę się trochę. Na przykład cennik to oprowadzka 20 minut 35 zł, jazda na lonży 30 minut 40 zł, jazda samodzielna 50 zł za godzinę, jazda w terenie 60 zł za godzinę i tak dalej, i tak dalej. Także dla każdego się coś znajdzie, także są też nauki. O, koniki tu są. O kurcze. Ale fajne. Pykes. No, podoba mi się tu bardzo. Drugą sprawą jest to, że możecie tutaj wynająć sobie pokoje i możecie jeździć konną i robić sobie wypady tutaj do Puszczy Romickiej lub też innych atrakcji, które oferuje region. A trochę ich jest, jak poszukacie, to znajdziecie z pewnością dużo ciekawych rzeczy dla siebie. Tutaj już podszedł jakiś ziomeczek do mnie i chce, żebym tam do niego podszedł. Także podchodzimy do gościa. Siema gościu. Elo, elo. Spokojnie, ja się nie boję. Było trochę ludzi, więc tam nie odpalałem się z kamerą. Dzisiaj tak po prostu była oprowadzka półgodzinna, po prostu jeździłem. Ale jutro się umówiłem i już będę jeździł na loży. Tutaj dziewczyny sobie skakały przez przeszkody, także widać, że to już nie jest takie amatorskie. Trzeba trochę poświęcić czasu na naukę. Poza tym, żeby nauczyć się dobrze jeździć konną, to potrzeba dużo czasu, żeby ogarnąć dobrą technikę, więc do skakania to na pewno daleka droga. I to są moje rewiry. Sam może kiedyś postawiłbym tutaj stadninę koni i swoją chatę. Zobaczcie, mój pradziadek wychodzi na dwór, akurat idę ich odwiedzić. I później przejdziemy się, ja wam opowiem to i tamto i siamto i tak to będzie w tym odcinku. Nie wiem, czy tutaj widać, jak ten bocian się uczy latać. Może później też będzie się uczył. To pokażemy.
Oni też mają głowę, te bociany.
O.
Przecież nie mają ani planu, ani gazety, ani czego. I 10 tysięcy kilometrów lecą.
Zobaczcie, kogo tutaj mamy. Kiciaki, słodziaki. I się nie boją. Kiedyś jak z bratem tutaj przyjeżdżaliśmy, to pierwsze co robiliśmy, to lataliśmy po sianie, po tych stodołach, po wszystkich tych szopkach i szukaliśmy kotków, bo zawsze były małe kotki. To jest kuchnia taka tak zwana świńska. I fajnie, bo bociany się tam uczą latać. Full natural, że tak powiem. Zaraz was nakarmię, ziomki. Tylko powiem coś do ludzi na YouTubekach. No, dobra, muszę kończyć, bo koty wzywają. A swoją drogą, ile tutaj historii. Dla was jak dla was. Nic specjalnego, ale ja z tym miejscem tutaj jestem tak bardzo emocjonalnie związany, że na przykład moje rodzinne miasto w Piszu, w Oslo 15 lat, znajomi, dom, te miejsca. To nie jest to, co tutaj. Tutaj spędzałem swoje wakacje i większość wolnego czasu, jak byłem mały, i związałem się z tym miejscem tak emocjonalnie, że nieraz przyjeżdżam i patrzę, jakie zachodzą tutaj zmiany i wręcz płaczę. Łzy mi lecą i tak dalej. Więc to jest jedyne miejsce, które wywiera na mnie takie wielkie emocje. Ale to pozytywne, jakby nie było, bo fajnie mieć takie właśnie miejsce, do którego można wrócić, powspominać. Miejsce pełne refleksji. Tutaj nachodzą mnie bardzo głębokie refleksje, ale nie będę się z wami tutaj nimi dzisiaj dzielił. I są bociany, uczą się fruwać. Już za niedługo będą musiały, bo odfruwają. Ale dobra, co tam u mnie, jakby to ugryźć, nawet się nie zastanawiałem, jak to powiem wam, jak wam opowiem, ale w ogóle i w szczególe to jest dobrze. A więc tak, w dużym skrócie, po powrocie zatrudniłem się w firmie, w której pracowałem. Pracuję jako elektryk, jeżeli ktoś jeszcze nie wie. I no, dużo pracowałem, troszeczkę melanżowałem, fajnie było. Praca, melanż, nie działo się nic takiego nadzwyczajnego. Kupiłem pierwsze mieszkanie swoje, które teraz de facto wynajmuję, a miały być to flipy, z tym, że teraz no, stopy procentowe co jakiś czas, cały czas banki podnoszą.
Plus ta inflacja, ceny, kredyty bardzo drogie, więc ludzie boją się kupować i jest zator na rynku. I z tego całego flipowania po prostu stwierdziłem, że wynajmę to mieszkanie, żeby nie tracić. Więc teraz znowu będę musiał troszeczkę popracować, żeby tam sobie ponadpłacać takie różne rzeczy, żeby jeszcze na tym wychodzić na zero, bo to nie jest tak prosto, żeby wyjść na zero, a jeszcze żeby na tym zarabiać. Więc no, od razu wam powiem, że przez kolejne 2 lata pewnie będę tyrał, ale to lubię. I tutaj mogę wam przejść do drugiej sprawy, ponieważ będę tyrał, ale załatwiłem sobie pracę na stoczniach i rafineriach w branży olejowo-gazowej. Też myślę, jak będę miał siły, nie chcę obiecywać, ale jak będę miał jakieś siły i chęci, to po prostu nagram taki filmik, jak tam się dostać, jakie firmy, jacy pośrednicy, jak się robi, mniej więcej zarobki i tak dalej. Słuchajcie, jaka piękna muzyka. Więc to więc zrobię taki filmik może, ale nie obiecuję, nie chcę rzucać pustymi tutaj słowami. I w ten sposób trafiła się okazja do tego, że zacząłem myśleć o nagrywaniu filmów, takich sporadycznych, ale regularnych, ponieważ praca w tej branży onshore, offshore jest rotacyjna i przeważnie rotacje, w których ja pracuję, to są rotacje 2 na 3, czyli 2 tygodnie pracuję, a 3 tygodnie mam wolnego. Tylko teraz te 3 tygodnie, które mam wolne, no to poświęcam na pracę, więc przyjeżdżam do Oslo i pracuję w firmie, w której tam pracowałem, bo ja się tam nie zwalniałem, ponieważ no, inwestycje wymagają jakby nakładu dużego kapitału, a żeby mieć duży kapitał, no to jednak trzeba pracować i poświęcić ten czas. Ale powoli próbuję to wszystko sobie tak poukładać, żeby regularnie gdzieś wyjechać, nagrać 2 filmy, może w miesiącu robić 4-5 filmów, więc mam nadzieję, że uda mi się tak wrócić. Za niedługo w listopadzie wyruszam do Afryki na miesiąc, no i tam też nagram sobie już taki chyba mocny wstęp do tego powrotu mojego na YouTube. Więc tam nagram filmy i będę je publikował, wiadomo, rzadziej, więc tutaj przyjadę, będę miał czas. Do tego wszystkiego mogę dodać, że biznesowo chyba się poukładałem. Wiem, co chcę. Mam jakby określone cele, sprecyzowane mocno.
I do nich będę dążył. I tak wam powiem, że jakbym się naprawdę w życiu dorobił porządnych pieniędzy, to postawiłbym sobie chatę, wiecie gdzie? Właśnie tu, tak jak wspominałem. Bo to się zawsze zaczyna od takich, a może gdyby, a może nie. Bo ostatni rok też bardzo dużo, dużo miałem rozkmin na temat mojego życia w Norwegii, tego co chcę robić i powrotu do Polski. I powiem wam, że gdybym miał dobry plan, okazję, to wróciłbym. Bardzo intensywnie myślę o powrocie. Na pewno to nie zadzieje się, że za rok, że za dwa, bo muszę sobie to wszystko poukładać. Ale chciałbym tutaj wrócić do nas, bo jednak tu się czuję najlepiej. Nigdy nie przykładałem do tego wagi, po prostu żyłem sobie i nie przeszkadzało mi to, gdzie żyję. Czułem się dobrze, ale odkąd zacząłem rozmyślać sobie i odkąd mam takie bardziej dojrzałe rozkminy na temat życia. Wiadomo, Norwegia jakby w moim przypadku finansowo no wygrywa. W Polsce nie miałbym takich możliwości zarobkowych, ale pod kątem życia w społeczeństwie to jednak czuję. Nie wiem skąd to się wzięło, ale od jakiegoś czasu po prostu czuję, że nie jestem u siebie. I jak przyjeżdżam do Polski, to czuję się bardzo dobrze i wiem, że jakbym tutaj miał za co godnie żyć i jeszcze godnie odkładać, to chyba bym się nie zastanawiał. Więc całe swoje te dążenia, cele też jakby próbuję tak sprecyzować, żeby tutaj za parę albo kilkadziesiąt lat już wrócić na stałe do nas. No bo tutaj jest rewelacja. Ale jednak do Norwegii też wracałbym bardzo, bardzo często, bo u nas jest piękna natura, w Norwegii jest piękna natura i te natury tu i tam, one się bardzo różnią i ja bardzo lubię te wędrówki po lesie w Norwegii. To jest coś innego, te jeziora, wyjście nad jezioro w Norwegii, a w Polsce to jest coś innego i uważam, że w Norwegii nad jeziorkami mi się bardziej podoba, nie? Z tego wszystkiego. Takie tutaj mamy <clears throat> klimaty. Wchodzimy już powoli do wioski. Ja kiedyś nagrywałem odcinek z Żydkiem. Jakby kogoś zainteresowało, to możecie sobie wejść. Jest też odcinek z moimi pradziadkami.
I co? Ośrodek zdrowia tutaj, który podobno mają zamykać. Ludzie umierają, młodzi wyjeżdżają. Kończą się tutaj właśnie takie rzeczy jak doktor na miejscu, więc to będzie troszeczkę problematyczne dla mieszkańców, jeżeli naprawdę tego doktora tu zabraknie. Będą musieli właśnie jeździć do Gołdapi, a to jest 30 km, nie każdy ma samochód, nie każdy ma kogoś, kto go zawiezie i tak dalej. A poza tym bardzo tu jest przyjemnie. Ode mnie na teraz to chyba to wszystko. Zapraszam wszystkich do subskrypcji, do komentowania na Instagram i do wyczekiwania tego, co się będzie działo, bo na przełomie właśnie tego roku, na końcówkę tego roku zamierzam już powoli wrócić, a w następnym już jakby regularnie wszystko pogodzić, to nagrywanie z pracą i z tym wszystkim, co robię. Życzę Wam wszystkim zdrówka. Mam nadzieję, że powodzi się Wam, że jest wszystko ok. I mam nadzieję, że tak pozostanie. I zapraszam Was do Wiktora na film ze mną. Zostawcie mu łapkę, subika, jak spodobał Wam się jego kanał. Link w opisie. I co? Kończę. Także trzymajcie się serdecznie. Widzimy się w następnym filmiku. Nie wiem kiedy, ale na pewno szybciej jak jeden rok. Pozdrawiam. Hej.